Cześć, tu Marcin i Azotowy Podcast. W parę minut usłyszysz o tym, co jest tematem tego podcastu. A skoro tu jesteś, to pewnie Cię zainteresuje. Jeśli chcesz o tym przeczytać, to zapraszam na azotownia kropka p l. A jak chcesz więcej takich treści, to daj kciuka w górę, subskrybuj mój kanał i zaznacz dzwoneczek powiadomień. No to do tematu. Azot gazowy. Azot gazowy w przemyśle to niewidzialny bohater Twojej produkcji. Czy wiesz, że Twoja firma może wydawać dziesiątki tysięcy złotych rocznie na azot gazowy, który da się wyprodukować z powietrza? Niewidzialny, bezwonny i bezpieczny, a jednak w przemyśle odgrywa pierwsze skrzypce tam, gdzie liczy się jakość, bezpieczeństwo i efektywność. Zaraz usłyszysz o tym, jak działa azot gazowy w przemyśle i dlaczego coraz więcej firm decyduje się na jego wytwarzanie na miejscu. Skład powietrza, taka krótka Wikipedia. Powietrze, którym oddychamy, składa się głównie z azotu, około siedemdziesiąt osiem procent, tlenu, około dwadzieścia jeden procent, argonu dziewięćdziesiąt trzy setne procenta, dwutlenek węgla około cztery setne procenta oraz śladowych ilości innych gazów. To właśnie dominacja azotu w atmosferze sprawia, że można go pozyskiwać tanio i efektywnie, bez potrzeby kupowania go w butlach. Czym jest azot? Dlaczego przemysł go kocha? Azot to gaz, który jest obojętny chemicznie, nie podtrzymuje spalania, nie reaguje z metalami, żywnością czy elektroniką. Dlatego przemysł tak chętnie korzysta z azotu, by po pierwsze zapobiec utlenianiu i korozji, po drugie zabezpieczać produkty przed wilgocią, po trzecie unikać eksplozji i pożaru, po czwarte przedłużać trwałość wyrobów i po piąte zapewnić czystość procesu. Gdzie azot gazowy znajduje zastosowanie? Za chwilę usłyszysz najczęstsze zastosowania azotu w zakładach produkcyjnych, bez względu na branżę. Pierwsze to inertyzacja zbiorników i rurociągów. Azot gazowy wypiera tlen z wnętrza zbiorników lub instalacji przesyłowych. Zabezpiecza tym samym medium procesowe przed utlenianiem, degradacją lub wybuchem. Następne zastosowanie to pakowanie w atmosferze ochronnej. W przemyśle spożywczym, farmaceutycznym i kosmetycznym azot gazowy wydłuża trwałość produktów, chroniąc je przed dostępem tlenu i wilgoci. Trzecie zastosowanie to spawanie i obróbka metali. W procesach takich jak laserowe cięcie stali nierdzewnej czy spawanie metodą T I G M A G azot pełni rolę gazu ochronnego, zapewniając czystą, nieutlenioną powierzchnię metalu. Czwarte zastosowanie to elektronika i produkcja półprzewodników. Azot gazowy chroni wrażliwe elementy elektroniczne przed zanieczyszczeniem i uszkodzeniami termicznymi podczas lutowania, testowania czy montażu. Piątym zastosowaniem to farmacja i laboratoria. W środowiskach sterylnych azot służy do oczyszczania linii, suszenia probówek, a także jako nośnik w analizatorach chemicznych. Szóste zastosowanie to przechowywanie i transport. Wykorzystuje się go jako gaz ochronny w zbiornikach oraz, jakie, oraz jako medium do utrzymania nadciśnienia w instalacjach. Siódme to może być muzeum, archiwa, konserwacja. W kontrolowanych warunkach atmosferycznych azot gazowy chroni zabytki, dzieła sztuki i dokumenty przed degradacją. Skąd brać azot? Z butli, zbiornika czy generatora?
Sprężone powietrze kosztuje, ale mimo tego z nim produkcja azotu może być tańsza niż myślisz. Butle i dewary. Łatwy start, brak inwestycji, za to występują wysokie koszty zakupu i transportu. Opłaty stałe jak dzierżawa, zmienne ciśnienie i zwrot butli z częścią azotu, za który się zapłaciło, ale nie wykorzystało, tak zwane ciśnienie resztkowe. Zbiornik z ciekłym azotem. Duże ilości i stabilność, ale wysokie koszty operacyjne. Wysokie wymogi B H P, bo ciśnienie i temperatura oraz straty przez parowanie. No i ostatecznie generator azotu gazowego. Produkcja dwadzieścia cztery na siedem, niezależność, kontrola czystości, ale wymaga inwestycji w wytwornicę azotu i sprężarki, jeśli nie ma zapasu sprężonego powietrza. Kiedy generator azotu się opłaca? Gdy zużywasz ponad osiem do dziesięciu metrów azotu dziennie. Gdy butle są drogie, czyli zakup, obsługa, logistyka, a dostawy zawodne. Gdy masz już instalację sprężonego powietrza i nie musisz inwestować w sprężarkę i uzdatnianie sprężonego powietrza. Gdy potrzebujesz stabilnej czystości i ciśnienia. Gdy liczysz zwrot z inwestycji w skali jednego do dwóch lat, a nie kilku miesięcy. Inwestycja w generator to oszczędności, niezależność i bezpieczeństwo. Oszczędności, bo koszty eksploatacji generatora są znacznie niższe niż regularny zakup butli lub ciekłego azotu. Odpadają opłaty za dzierżawę zbiorników, transport, magazynowanie i zwroty niezużytego gazu. Niezależność od dostawców, bo generator zapewnia ciągły dostęp do azotu o wymaganej czystości i ciśnieniu, bez ryzyka opóźnień czy braków w dostawach. Bezpieczeństwo, bo eliminujesz ryzyko związane z magazynowaniem i transportem wysokociśnieniowych butli oraz stratami gazu przez odparowanie. Masz wątpliwości? Azot przemysłowy to nie tylko gaz, to narzędzie konkurencyjności. Dla średnich przedsiębiorstw w przemyśle spożywczym, farmaceutycznym czy muzealnictwie generator azotu może być kluczem do obniżenia kosztów operacyjnych, poprawy jakości produktów, zwiększenia niezależności operacyjnej, budowania przewagi konkurencyjnej. Decyzja o zakupie generatora azotu powinna być oparta na konkretnych liczbach, nie na intuicji. Przeprowadź dokładną analizę kosztów i korzyści. W wielu przypadkach wyniki mogą być zaskakujące. A jeżeli potrzebujesz pomocy w ocenie opłacalności generatora azotu dla Twojej firmy, to skontaktuj się ze mną. Albo na początek możesz przesłuchać inny podcast dwadzieścia najczęściej zadawanych pytań i dwadzieścia rzetelnych odpowiedzi, a dopiero potem zadzwoń. To już koniec tego odcinka, ale jeżeli uważasz, że temat nie jest wyczerpany, to śmiało pisz lub dzwoń, a ja nagram na ten temat uzupełnienie.